Cześć, jestem Sebastian. Mój kanał to Sęki Wióry Dziury. Dzisiaj na naszym kanale kolejny test. Co to będzie? Oglądaj, na pewno będzie ciekawie. Dzisiaj test urządzenia. Będzie to piła taśmowa. I powiem szczerze, przed zakupem tego urządzenia trochę prześledziłem internet i powiem szczerze, nie znalazłem ani jednego urządzenia tej firmy, które było testowane. Także być może to będzie ciekawa rzecz dla tych, którzy są przed zakupem takiego urządzenia. Jest to piła taśmowa firmy Cormak. Oczywiście chciałem zaznaczyć, że firma Cormak nie jest tutaj żadnym sponsorem tego odcinka. Być może kiedyś. Pozdrawiam wszystkich z firmy. Firma Cormak zajmuje się, tak pokrótce, profesjonalnym sprzętem do obróbki nie tylko drewna, ale również metalu. A ta piła taśmowa jest najmniejszą ich gamy wszystkich pił. Zobaczymy, jak się będzie spisywała. Otwieramy, rozpakowujemy, oglądamy. Tu otrzymaliśmy coś w kopercie. To jest instrukcja obsługi. Zobaczcie, jak profesjonalnie przygotowana instrukcja. Pokazane wszystko, jak dokładnie składać. Wszystko opisane bardzo czytelnie. Także z tym na pewno będzie trzeba się zapoznać. Jest tutaj dane techniczne, może tak. Średnica kół to jest 205 mm. Maksymalna wysokość cięcia to jest 80 mm. Maksymalna szerokość cięcia to jest 200 mm. Rozmiar stołu roboczego to jest 300 na 300, czyli taki jest wystarczający, mi się wydaje. Przechylanie stołu roboczego od 0 do 45 stopni. Szerokość taśm, które można stosować w tym urządzeniu, to jest między 6 a 6,5 mm. Długość taśmy to 140 mm. Prędkość 900 obrotów na minutę.
I maksymalna moc pracy ciągłej 0,25 kW. I wiadomo, 230 V, wymiary to jest 420, 370 na 70 cm wysoka, 17,5 kg wagi. Jest to wszystko bardzo fajnie opisane i myślę, że będziemy w trakcie wyciągania jej, będziemy bardzo powoli sobie tą instrukcję studiować i na pewno w domu będzie to dobra lektura na początek. To odkładamy na bok, to nie będzie nam potrzebne w tym momencie. I zobaczymy, co my tutaj mamy. Pierwsza paczuszka i przykładnica, pierwsza przykładnica pozioma. Jest to aluminium. Fajna jest, bo jest łapana z dwóch stron stołu, także myślę, że będzie tutaj dość równe cięcie. Zobaczymy zresztą, jak to będzie wyglądało. Wykonano dosyć, dosyć fajnie. Kolejna przykładnica, jaką dostajemy w zestawie, to jest przykładnica kątowa. Podziałka taka dosyć, no jest czytelna, jest na pewno czytelna, a jak to się będzie sprawować, to już wszystko wyjdzie w pracy. Podziałeczka, tak wygląda. Dostajemy jeszcze w zestawie zestaw śrubek oraz kluczy do mocowania. Instrukcja, ale w języku angielskim. No i tutaj jeszcze mamy stół. Stół jest aluminiowy. Z tego co widzę, jest to jakaś blacha. Wygląda to dosyć solidnie. Jest przygotowane właśnie na tą prowadnicę. No, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Oj, chyba będzie trzeba trochę to przesmarować. Ale prowadzi się na pewno pewnie. Jeśli chodzi o tą podziałkę, no to będzie trzeba jednak sprawdzić ją przy pracy. Przy pracy będzie trzeba sprawdzić, ale mi się wydaje, że no nic, będziemy musieli to zmierzyć w każdym bądź razie i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Także tu mamy wszystko. Do piły dostaliśmy również popychacz do materiału.
Zobaczymy. Będzie trzeba śrubokręt jakiś wziąć. Zobaczymy, jak to wygląda od środka. I tak, tu mamy szczotki do czyszczenia. Zobaczymy jeszcze od góry. Dokładnie. System napinania. Będzie trzeba przeczytać, jak to wygląda, jaki musi być naciąg do doregulowania. Sobie sprawdzimy zaraz to z boku. Podejrzewam, że jest tu też system, tak, system awaryjnego wyłączenia w razie gdyby się otwarło. Zamykamy. Tutaj jest bodajże włączenie lasera. Włączyć, wyłączyć. I silnik. I tu mamy do stołu, że możemy sobie regulować. I byłoby trzeba ten stół tutaj zamocować, umieścić.
Tu jest dociągnięte. Tak wygląda przykładnica. Dobra. Więc wstępnie już coś mamy, coś już wiemy. Myślę, że możemy sprawdzić, jak to urządzenie w ogóle chodzi, jak działa. No powiem Wam, przecięło. Sprawdźmy teraz dokładność cięcia. Mam tu taką deseczkę. Tu sobie zaznaczyłem wcześniej 5. No niby jest na piątce. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jeśli chodzi o cięcie. No i jest 5. Sprawdzimy sobie teraz tą przykładnicę kątową. Ustawimy sobie kąt 45 stopni.
I zobaczmy. Sprawdzimy, jak to. Włączymy sobie laser. No powiem Wam szczerze, jestem w szoku. Może nie tnie to idealnie równo, zawsze są jakieś poszarpania, trzeba trochę to przeszlifować, ale nie to całkiem, całkiem dobrze. Takie jest moje zdanie. Start. No i mamy. Tam jest kąt 45 stopni. Tego nie wiem, zaraz się dowiemy. Włączymy laser. Tak to musimy przyłożyć. No powiem Wam szczerze, wygląda na to, że kąt 45 stopni jest zachowany. Także pierwszą próbę mamy za sobą. Pierwszą próbę mamy za sobą. Ja jestem zadowolony z pierwszego uruchomienia. Jak się spisuje podczas dalszych prac, na pewno będę Wam opowiadał. Za jakiś czas myślę, że zrobię kolejny film, w którym coś więcej będę mógł powiedzieć na temat pracy tego urządzenia. W tym momencie mogę powiedzieć, że jestem zadowolony. Kąt 45 stopni jest tutaj zachowany. Także jak dla mnie na plus. Czy mógłbym polecić firmę Cormak? Myślę, że jest wiele tego typu urządzeń. Każdy, myślę, że znajdzie takie, które jemu odpowiada. Ja jestem z tego akurat, przynajmniej na tym etapie, zadowolony. Także dziękuję bardzo za oglądanie. Jeżeli podobało Ci się to, co robię, jeśli masz jakieś uwagi, napisz komentarz, daj łapkę w górę lub w dół, ale bardziej w górę wolę. Wciśnij subskrypcję, dzwoneczek, bo takich testów będzie u nas jeszcze, myślę, więcej. Również z tych urządzeń, które używam już dłużej, będę mógł jakąś opinię na ten temat wyrazić. Także dziękuję bardzo za oglądanie, za uwagę. Do zobaczenia. Cześć.